O kurczę, ja to jawnie skasowało mi się, jeszcze raz muszę. Hmm, tu widać, jesteśmy przy, jesteśmy przy stadionie miejskim w Sanoku.
A może by na straż miejską zadzwonił.
Tu widać wory plastików i różnych innych odpadów. Mnóstwo tego jest.
Ktoś już zadzwoni na straż.
Stadion przy ulicy Stróżowskiej. A tutaj ktoś robi z tego ognisko. Śmierdzi niesamowicie. Przyszliśmy za zapachem z bloków przy ulicy Stróżowskiej. Tu jest szpadel, którym ktoś cały czas dorzuca, jak widać. Chociaż nikogo nie widać, żeby pilnował tego ognia. Wszędzie naokoło są drzewa, suche trawy. Wszystko może się zająć. Niestety mam za słaby aparat, żeby zrobić wszystkie wory na śmieci po prostu. Jest tego mnóstwo. Właśnie dzwonimy na Straż Miejską, może coś pomoże, a jak nie, to trzeba będzie to wysłać albo do radia, albo do telewizji.